No i ona znowu mi każe ścierać kurze, a potem mówi, że mam iść ugotować obiad, wyjść znowu.
Przestań w końcu gadać. Dałabyś coś w końcu innemu powiedzieć, na przykład teatrowi Gadułek z Bogatyni.
No to niech sobie grają tą swoją zabawę w śpiącą królewnę.
Fantazja, fantazja, fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Fantazja, fantazja, fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Fantazja. La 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 la. Dzieci lubią się bawić, coś wyczarują z niczego. I ty pobaw się z nami, zostań naszym kolegą. Wystarczy, że przymkniesz oczy, świat baśni przed tobą stanie. Tysiącem przygód zaskoczy, aż gęsiej skórki dostaniesz. Bo fantazja, fantazja, fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Fantazja, fantazja, fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Fantazja. La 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 la. Zobaczysz królewską parę, spotkasz ich małą córeczkę, poznasz to życie wspaniałe i może się wzruszysz troszeczkę. Wystarczy, że przymkniesz oczy, świat baśni przed tobą stanie, tysiącem przygód zaskoczy, aż gęsiej skórki dostaniesz. Bo fantazja, fantazja, fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Fantazja, Fantazja, fantazja jest od tego.
Wyobraźcie sobie, że znaleźliśmy na strychu wielki kufer. Było tam mnóstwo ciekawych chustek. Ale jak się wszyscy na to rzucili, ledwo udało mi się coś dla siebie wybrać. Nieważne. Ważne, że dzięki temu możemy pobawić się w bajkę o śpiącej królewnie.
Królowa, królowa, królewna, książę, wróżka,
Ratunku! Ropucha!
Nie wrzeszcz, tylko zaczynaj wreszcie!
Za siedmioma górami, za siedmioma rzekami, za siedmioma morzami, za siedmioma...
Dalej!
Żyli sobie król Maciek i królowa Julia i byli bardzo, bardzo szczęśliwi.
Co?
No, nie mieli ani jednego dziecka i byli niezupełnie szczęśliwi.
Tak bym chciała mieć takie malutkie bobo!
Albo dwa, albo trzy, albo cztery, albo nawet i pięć.
Wy tu sobie gadu gadu, a chłopaki zamęczą tę wstrętną ropuchę i nie będę miała o czym opowiadać dalej.
Nigdy na to nie pozwolę! Wy łobuzy! Wy hultaje! Nie męczcie tej biedaczki! Wynoście się stąd! To przecież wstrętne żabsko! Jakie ma ślepia wyłupiaste!
A jaka pokraczna! Fuj, fuj! A może to jest zaklęta królewna? I trzeba ją pocałować!
Ani mi się waż! Tylko ci królewny głowie! Królewna! <laughs> Prędzej czarownica!
Czarownica!
Czarownica! Czarownica!
Uciekajcie stąd, bo wtrącę was do lochu!
Chłopaki, nogi! Nie jestem żadną królewną i nie musicie mnie całować. Ale nie jestem też zwykłą ropuchą. A kim?
A Kim?
Jestem czarodziejka, dobrodziejka. I za to, że uratowaliście mi życie, dam wam córeczkę.
Co nam dasz?
Dziewczynkę. Co? Królewnę. Czary mar, hokus pokus, abracadabra. I to ma być moja córeczka?
To raczej nasza babcia!
Jestem niania Frania, dyplomowana bona do dzieci lub po prostu niania, czarodziejka, dobrodziejka. To solidna firma. Zanim wyczaruje dziecko, zapewnia mu fachową opiekę. Wierna, solidna, bez nałogów. Oto moje referencje. No dobrze, już dobrze, ale gdzie jest ta moja córeczka? Czary mar, hokus pokus, abracadabra.
Dziecko, dajcie dziecko!
Nigdzie nie ma lalki.
Dawajcie cokolwiek!
Łap! Oto wasza upragniona córeczka.
Czyś ty, Kinga, zupełnie zgłupiała?
Wiedziałam, że o czymś zapomnicie. A co to za różnica? Och, jaka śliczna moja królewna.
A jaki ma piękny głos!
A oczka jakie roztropne, a ten noseczek!
Wykopany tatuś, ty!
Dziękujemy, czarodziejko, dobrodziejko! Tak się cieszę, Maciusiu, że mamy wreszcie naszą upragnioną córeczkę. A jak ma na imię nasza królewna? No właśnie, jak?
Będzie się nazywała Kasia, jak jej babcia.
Czy wy nie słyszycie, jak ja ryczę? Może jestem głodna albo mam mokro? Kasia, co ty tu robisz? Przecież jesteś jeszcze niemowlęciem! Nie umiesz chodzić i mówić, bo nie urosłaś! I nigdy nie urosnę, jak będziecie mnie tak głodzić. O rany! Ja się tak nie bawię!
Kasia, uciekaj mi stąd, nie psuj zabawy! Jula, no nie złość się, bawimy się dalej.
Ale żeby mi to było, Ostatni raz! To co teraz robimy? Aha! Teraz mają być chrzciny.
Mam trochę gumy do żucia. Możemy zaprosić jakichś gości.
Ale jakich?
A bo ja wiem! Nigdy przedtem nie mieliśmy ani jednego dziecka.
Na chrzciny trzeba zaprosić dobre wróżki. Złożą królewnie życzenia i odtąd będzie już zawsze szczęśliwa.
A dużo ich!
Kasia, Kasia, Ala, Martyna, Klaudia to 5, ja to 6, król i królowa to 8. O rany, Maciek, ale ty masz tylko 7 gum.
To ty nie dostaniesz!
Tak! Królowa nie dostanie? To ja mam w nosie takie chrzciny!
Zaraz, zaraz, mam tu jakiegoś dropsa. To ktoś go dostanie. Heroldzie, Heroldzie! Ogłoś to naszy poddany.
Uwaga, uwaga! Król kazał ogłosić, że zaraz odbędą się chrzciny nowej królewny. Mają natychmiast przyjść dobre wróżki i złożyć królewnie życzenia. Radzę się pospieszyć, bo Maciek zeżre całą gumę.
Ech ty!
Proszę o spokój, nadchodzą wróżki. Wróżki, no chodźcie!
Pierwsza wróżka przyszła do nas, dała wszystkim znak. Jeśli chcecie mnie przywitać, no to róbcie tak. A jak? Druga wróżka przyszła do nas, dała wszystkim znak. Jeśli chcecie mnie przywitać, no to róbcie tak. A jak? Trzecia wróżka przyszła do nas, dała wszystkim znak.
Jeśli chcecie mnie przywitać, no to róbcie tak.
A jak? Czwarta wróżka przyszła do nas, dała wszystkim znak.
Jeśli chcecie mnie przywitać, no to
Róbcie tak.
A jak? Piąta wróżka przyszła do nas, dała wszystkim znak.
Jeśli chcecie mnie przywitać, to róbcie tak.
A jak?
Książę przyszła do nas na królewski znak, żeby tylko gum starczyło, bo będzie obciach.
Bądź dobra i roztropna, a w przyszłości zostaniesz potężną królową. A oto mój prezent. Bądź dobra i sprawiedliwa, a wszyscy kochać cię będą. A oto mój prezent.
Dbam o piękno i porządek. Życzę ci więc, byś była piękna i żebyś lubiła ład i piękno wokół siebie. Oto mój prezent. Życzę ci, żebyś śpiewała jak słowik i tańczyła jak baletnica. Będziesz ozdobą każdego balu. Oto mój prezent.
A ja za tego wymaćkanego cukierka życzę ci, żebyś za 15 lat ukuła się igłą w palec i dostała zakażenia i umarła.
No co ty od razu umarła? Przecież miała usnąć. Zapomniałaś, Kaśka?
Tak, za takiego brudasa w papierku pewnie go już ktoś lizał. Umrze i już.
O ja biedna, o ja nieszczęsna! I to ma być dobra wróżka? Ulituj się, dobra wróżko, nad starą nianią!
Umrze!
Tak, tak, a kogo ja będę budził? Powiedzcie jej coś! Ona zawsze miała głupie pomysły. Przecież się my mamy potem ożenić.
Racja! Zepsujesz nam całą bajkę! Ale my cię zmusimy przekonać ją!
A, ratunku, nie skaczcie!
A nie umrze?
Nie, nie. Ale ukuć się musi, a potem uśnie, a wy wszyscy razem z nią i będziecie spali długo, długo, przez 100 lat. I tak się Że nie będzie was widać. I ciekawe, jak was ten królewicz znajdzie. Hi, hi, hi.
A potem królewna rosła, rosła, rosła. No, Kasia rośnij! Aż urosła. Ma już 15 lat i właśnie dziś wypadają jej urodziny.
Jesteś już dorosła. Czas ci wybrać męża. Wieczorem przyjdzie dużo gości. Może wśród nich znajdziesz sobie narzeczonego. Och, nianiu, muszę dziś pięknie wyglądać. Tak, wiem, zaraz ci przyszyję ozdoby do czapki. To ja ci pomogę, nianiu. Nie, nie!
No i stało się. Usnęła królewna i wszyscy razem z nią. I spali, spali, spali ze 100 lat. I tak się przez ten czas kurzyło, a te kominy tak <coughs> dymiły, że jak przyszedł królewicz, to nie mógł nikogo znaleźć.
Chodzę i chodzę. Szukam i szukam. Gdzie ta królewna? Gdzie ta królewna? Wszystko przykryte kurzem czasu i pyłem przeszłości. Chyba bez odkurzacza sobie nie poradzę. O, królowa! O, król! O, reszta całego dworu. No i gdzie ta królewna?
Pocałuj! Pocałuj!
O nie! Nie będę nikogo całował. Mogę ją powilgotać.
Hi, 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 ale się wyspałam. Któż ty jesteś, piękny młodzieńcze?
Zuzia.
Któż?
Rany! Kasia, po jakiemu ty gadasz? Po królewsku oczywiście! Nasza królewna jest doskonale wychowana. Młody człowiek, czy teraz inaczej wychowuje się królewskie córki? Tak? To ja nie chcę takiej żony. Maciek! Zrób żeś coś!
Hola, hola, obudziłeś, to się teraz żeni.
Po co ja ich wszystkich budziłem? Oni są wszyscy tacy nudni, jakby mieli ze 100
Tak, tak, zaraz się okaże. Przekonać go!
Nie, nie, nie trzeba! Ożenię się, ożenię!
Nareszcie! Heroldzie, Heroldzie! Ogłoś to naszym poddanym.
Uwaga, uwaga! Król kazał ogłosić, że królewna już nie śpi i że królewicz ożeni się z nią, bo ją bardzo kocha i zaprasza wszystkich na wesele.
Byłyśmy na wesele, życzymy wam szczęścia wiele.
A teraz Kuba i Kasia muszą pojechać w podróż poślubną.
Wszystkim pięknie dziękujemy za wspólną zabawę. Może znów tu wystąpimy i się zobaczymy. A teraz rzucimy baśniowy pył, byś długo pamiętał, żeś z nami był. A teraz rzucimy baśniowy pył, byś długo pamiętał, żeś z nami był. Wszystkim pięknie dziękujemy za wspólną zabawę. Może znów tu wystąpimy i się zobaczymy. A teraz rzucimy baśniowy pył, byś długo pamiętał, żeś z nami był. A teraz rzucimy baśniowy pył, byś długo pamiętał, żeś z nami był. Wszystkim pięknie dziękujemy za wspólną zabawę. Może znów tu wystąpimy i się zobaczymy. A teraz rzucimy baśniowy pył, byś długo pamiętał, żeś z nami był. A teraz rzucimy baśniowy pył, byś długo pamiętał, żeś z nami był.
Fajniutkie, nie?
Jak nie będziemy śnieg. A tak świetny cukierki. No szkoda, cukierki to chętnie bym zjadł, a tak to mnie